Hej, hej, witam was serdecznie z tej strony Pshemko, zapraszam was na kolejny odcineczek Farminga dziewiętnastego na Bajecznej, oczywiście na sezonach. E, w ostatnim odcinku żeśmy sobie tutaj ładnie soi nakosili, mamy trzydzieści jeden ton, ale niestety sobie poczekają. W tym odcinku tak, e, ten ciągnik na razie niech stoi, ja sobie później posprzątam. Przygotujemy sobie kombajn, podepniemy sobie sprzęt do niego, bo muszę przygotować się do kiszonki, więc podepniemy sobie zaraz przystawkę. Po prostu zrobimy sobie dobry dojazd i to, co jest niedobre, to się... No dobra, podniesiony, trzeba wałki mu założyć. Dobra, będzie działał? Będzie działał. Także wycofamy sobie. Dobra, możemy jechać. Pewnie się i tak nie uzbiera. A może się i uzbiera. E, sprzedałem te dwie przyczepy. Zakupiłem, tam już przywieźli, stoją na, stoi przyczepa na terenie sklepu. Będę musiał jechać później ją odebrać. Ale tak jak mówię, później. Na razie jedziemy sobie ogarnąć, bo później do buraku będę potrzebował dwie przyczepy, więc chciał nie chciał, trzeba było przykombinować. E, tutaj Tomek z kawałka pola zrobił łąkę i ja tutaj przy tym słupie zrobię dokładnie to samo. Ale najpierw sobie to po prostu wykoszę, bo chcę objechać dookoła, żeby później sieczkarnią mieć łatwy dostęp. Dobra, myślę, że tak. Jak objadę, to będzie dobrze. No i tutaj, tu musi tak zostać, ten trójkącik później tam dziabnę. Objedziemy sobie raz dookoła. No po prostu, żeby sieczkarnia miała, znaczy ciągnik gdzie miał jeździć przy sieczkarni po prostu. Ale powiem wam, że kurnia, aż wysiądźmy. Weźmy sobie miernik. No kurczę, zobaczcie jaka wilgotność, no coś pięknego, no. Tu jest wilgotność tego dziewiętnaście procent. No to takie powiem wam, zresztą nie znam się na kukurydzy. To jest trochę wilgotne, ale no nie będę stał i czekał, bo nie mamy na to czasu po prostu. Objedziemy sobie to dookoła. Przygotujemy sobie pod yy, sieczkarnię, a później Biorę się za buraki, bo już czas i pora. Tak mi się wydaje. No i jeszcze jeden pokos sianokosów trzeba zrobić. O, był zapis na dedyku. Bo jak się nie mylę, moja trawa też jest yy, już chyba doszła do tego, żeby ją ściąć. Patrzcie, końcówki nie chciało przybrać, no. Pobiegnijmy. Jezu, jakie, jakie obroty dostał. Jak wygląda moja trawa? Niby gotowa do zbioru. Tak, no można będzie ją ściąć. No tu pisze sześćdziesiąt siedem procent, tak. Czyli y, można ją zebrać będzie jeszcze w tym sezonie. Biegnijmy, bo on tam mi całe paliwo wykotłuje, kurna, dziwnych obrotów dostał. Ładnie to wygląda. Fota na miniaturkę. Jedziemy. Musimy się tu wpakować. O, do tyłu, do tyłu, do tyłu. Mam jakieś chwasty, ale to nie moje pole. Moje pole tam ładnie rośnie. Kukurydza na ziarno nie jest mi potrzebna, ale tak jak mówię, no chcę przygotować sobie tak, żeby później mógł sobie łat-, łatwo z sieczkarnią wjechać. Sieczkarnię trzeba będzie wypożyczyć. Też parę groszy. No ale wiadomo, kiszonka to jest kiszonka. T M R kupuję w paletach w sklepie, więc nie jest mi do, do, do robienia potrzebne, ale yy, no kiszonka jako sama kiszonka jest potrzebna. Po pierwsze do tego, żeby mieć dla krówek, po drugie po to, żeby kurde sprzedać też parę groszy zarobić. A że jej tutaj dużo nie będzie, więc raczej będzie tylko i wyłącznie na dla krów zostanie.
Dobra, tu się zmieściłem. Pasowałoby mi wjechać tam, bo tu już będzie dobrze. Tu przejedziemy sobie przez to. Przytniemy trochę jeszcze, żeby tutaj było łatwiej. I zdziabiemy ten kawałek tu. Dobra, muszę się spróbować. Może nie pogniotę, co? No nie pogniotłem. Dobra, jedziemy, odstawiamy kombajn i jedziemy, bierzemy się za buraki. Jak przy tym płocie nic nie będzie, to będzie mi pasować. Bo bezpośrednio z rury sobie sypię. Tylko że... Tylko muszę ciągnik zabrać stamtąd. Czy z tyłu za. Bo tam dalej i tak nie pojadę za mocno. Zobaczmy. Do tyłu, do tyłu, stój. Da się sypać. Zmniejszyłem czułość jeszcze, kurde. Jeszcze mi ucieka. No kukurydzy też parę kilogramów będzie na sprzedaż. No, szesnaście ton jest, jest. Ponad. Dobra, ja sobie poustawiam, tutaj porządku zrobię. Przygotuję się do, do buraków. Także widzimy się już, jak będziemy brać się za wyjazd kombajnem. Dobra, jesteśmy przy kombajnie. Taki kombajnik Forsytha. Mam nadzieję, że będzie nam działał dobrze. A, zapalił z pierwszego, mimo tego, że stoi dosyć długo. Jedziemy. Buraki będą tam na pryzmę, widać przygotowana jest pryzma. Czy kogut świeci? Świeci.
I zobaczymy, jak ten, jak ten, ten kombajnik będzie nam zdawał sobie egzamin. Od razu się wpakujemy, dobrze, tu nie jest obsiane nic. Spróbujemy poprzeczniak zrobić. Nie wiem, jak on szeroko nam tu będzie brał. Pewnie super szeroko nie, ale... Ale nie ma źle. Mi się wydaje, że on po całej szerokości tu bierze. Dobrze, że u sąsiadów jest z, z ten nieurośnięte, to mogę sobie spokojnie tym kombajnem tam wjechać, później ciągnikiem z przyczepą będę mógł wjechać spokojnie. Dobra, czekajcie. Zrobimy sobie tak, tylko nie widzę. Problem polega na tym, że tego czasami nie widać. Sobie zresetujemy. O, teraz widać. trzy metry on bierze, niemożliwe. Czekajcie. Wejdźmy sobie do naszego, do garażu najlepiej. I zobaczmy. Tak, trzy i jeden bierze, kurde. No to to ja, to mnie bardzo pasuje w takim układzie. Tylko musimy przestawić go tak. Nie w tą stronę. Zmienić tu mu na, na jeden, bo za duże przeskoki nam robi. No i tak chyba będzie dobrze, co? Mam nadzieję. Zobaczymy. No bierze dobrze.
Mamy już połowę. No, zbiornik ma mały. Ale jakoś ta robota będzie szła. Dojadę w jedną stronę, zawrócę i go puścimy pracownika, żeby nam tutaj robił, bo widzę, że... No tak, a czemu on mi się przestawia? Nie chce mi się przekręcić. Dobra, no tak go zostawmy. No trzeba pilnować będzie. O, pełno, prrr, do tyłu. Wystawmy to ustrojstwo. No i trzeba się tepnąć chyba po duży, po duży ciągnik. O. A właśnie, i zakupiłem tą przyczepę. Tak jak mówiłem, odebrałem ze sklepu. Mam nadzieję, że, przy, że sześćdziesiątka sobie poradzi z nią. A jak nie, no to się zamieni ciągnik wtedy. Na lewą sypię. Ja bym wolał, żeby mi sypała na prawą, bo tak jestem przyzwyczajony. Ledwo, ledwo, ale idzie. Dobra, ja i tak muszę wyjechać na sąsiada pole. Dobra, to zostawiamy, skakujmy do kombajnu. Czemu zawsze tak jest, że kurna wskakuje nie tu, gdzie by cię chciał? Wolno wysypuję trochę. Przejadę przy tym drzewie? Przejadę. No i właśnie, kurde, zobaczcie, no tak musi być.
Tutaj poprzeczniaka nie brak robić. Ale zawrócić nim to będzie koszmar. Tu od brzega pewnie i tak mi nie trafi, będę musiał przestawić. Tak coś czuję. Tak. Dobra, to, to przestawimy go trochę. I jedziemy. Fajna robota jest z tym kombajnikiem. No, mamy pięćdziesiąt procent. Do końca pewnie nie dam rady dojechać. No na pewno nie dam rady dojechać do końca. Już można zwalniać. Jeszcze, jeszcze kawałeczek, będziemy mieli stówkę do tyłu. No, pod górkę to powiem wam, no to jednak jest kupa, kupa buraków na takiej przyczepie, no ale sobie widzę, że się spokojnie wdrapała, więc będziemy mogli sześćdziesiątką spokojnie tutaj jeździć. Tam ja sobie pracownika puszczę zaraz. Dobra, wysypało się. To złóżmy. Dobra, tu poszedł pracownik, niech on sobie jeździ, a my jedziemy to wykiprować.
Lecimy zobaczyć. I pięknie. O, mała kubka tylko się zrobiła. <laughs> I trzeba będzie zaraz od niego odebrać. Dobra, jest dwadzieścia minut, także widzimy się, jak będę kończył. No i końcówka. Muszę bliżej podjechać. No niestety pracownik zostawia mijaki na, na krańcach. I trzeba będzie jechać poprawić to. I będziemy wiedzieli dokładnie zaraz za chwilę, ile tych buraków ukopałem z tego pola. A w międzyczasie zobaczmy sobie e, buraki. E, tu. Buraki, buraki, buraki. Gdzie jest burak cukrowy? Tu jest. No w sumie tak, bardzo wczesną wiosną będzie najlepsza cena. Też sobie po, pozimują trochę. Więc pojedziemy to teraz bierzemy. Resztę zawieziemy, będziemy wiedzieli ile. Tam mi pracownik już kultywuje pole i drugi mam przygotowany ciągnik już pod zasiew. Będę siał zaraz jeszcze jęczmień ozimy. Muszę bliżej podjechać, żeby wszystko zebrać. Ociupinę jak zostanie, to ja się nie będę tym przejmował. Dwa buraki na polu nie przeszkadzają. Ale tyle co zostało, to byłoby na stanowczo za dużo, więc trzeba było tu przyjechać.
Dobra. Buraki zebrane. Jedziemy, wysypiemy na przyczepę. No to jest półtora tony, to jest dużo. Dobra. On niech stoi. Jedziemy, wysypiemy i zobaczymy, ile, ile tych buraków w sumie tam mamy. Jak widać, ciągnik przygotowany już do zasiewu z Amazonem czterometrowym. No a drugi tam kultywuje. Właściwie to chyba kończy. Trzeba będzie zaraz dopilnować, żeby do sąsiada nie pojechał. Odwrócimy się, odwrócimy się, żebyśmy teraz nie widzieli. Dobra. Wysypujemy. Kurna. Dobra, przeskakujemy szybko do tamtego, żeby on mi na pewno skończył robotę tu. Tam mi, tam mi na pewno nie zrobił, bo trzeba będzie poprawić i tutaj trzeba będzie poprawić. Tylko żeby on po prostu nie pojechał tam sąsiadowi w szkodę, nie? No i właśnie. Gdzie ty jedziesz? Skończ już pracę. Dobra. Wróćmy do naszej sześćdziesiątki. Dobra. Jak widać, tutaj przerobiłem przyczepę, już nadstawki są dołożone. Także będziemy sobie mieli, wozili już kiszonkę. Znaczy plewy na kiszonkę. A my pobiegnijmy zobaczyć, ile tutaj jest. Prawie siedemdziesiąt ton, więc całkiem przyzwoicie z takiego pola. Tak mi się wydaje. Także w dzisiejszym odcinku to wszystko. Ja was gorąco pozdrawiam. Do zobaczenia. Cześć.